Wiosna się zaczyna, więc widać, tutaj robią coś, tutaj też coś robią. Teraz tylko poczekać, jak trawka ładnie urośnie. Witam Cię w tym nowym pięknym dniu. Dzisiaj samego rana zmontowałem film. Często widzowie mnie się pytają, skąd był pomysł, jak to się wzięło. Witam Cię w tym nowym pięknym dniu. I prawdopodobnie odkryłem. W 24 vlogu powiedziałem: witam Cię, cześć, Marcin Mazur w tym nowym pięknym dniu. I to w zasadzie był początek. Witam Cię w tym nowym pięknym dniu. Sam nie wiem, jak to wyszło, po prostu gdzieś tam od siebie. Tak to pamiętam. 24 vlog. Myślałem, że to było później, że to było gdzieś tam koło setnego vloga. Jeszcze tylko odbiorę paczkę dla Miłosza. To jest dla Miłosza. To jest dla Miłosza? Idę mu zaniosę buty, <laughs> bo w ogóle jest Miłosz na skateparku. I właśnie sobie buty strzeli.
Nie, no ten jak podchodzi do piłki, to aż się płakać chce, no. Skubany mu wypuści.
Ajaja! No dobra, i teraz mamy karne. Rzuty karne. Jest! Nie ma! Super!
Ale jak on podbiegał?
To moja wina? Ach.
Lukaku! Romeo! Lukaku!
Jest! <laughs> O kurde!
Już nie ma.
I zwycięstwo! Paragon.
A.
A co robi ta dziura tutaj?
One są za małe.
Za małe?
No, za małe na pewno. Masz tu dobra. Można je oddać?
Mhm. Naprawdę?
No. Ale na razie nie mogę ich włożyć w ogóle. W sensie, gdybym miał na przykład to do tego, do wkładania.
A weź na długość, weź nogę postaw obok. No na styk byłyby, tak?
No tak, no ale 41.
Jaki jest rozmiar? No to dlaczego? No to zamówiłeś 40.
To zamówiłem 41,5.
Cześć.
Dzisiaj nie było przyrody.
Nie miałeś przyrody dzisiaj?
A wszystko gra.
Ale nie muzyki.
A masz telefon?
Co? Nie.
Masz telefon? A teraz czas na trening. Nie będę pokazywać kierowcy, dlatego że chcę przejąć jego telefon. Możesz mi dać swój telefon? I do sklepu chcę ci zainstalować WhatsAppa. Trening zakończony, nawet dzisiaj mi się dobrze grało. Na początku grałem na bramce, ale później w polu nawet kilka bramek strzeliłem i właśnie nawet wyjątkowo dobrze mi się grało. Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Powinno, generalnie marketingowo to jest za długie. Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu, to jest za długie. Wielokrotnie już nawet jak miałem, nie wiem, tam 300 jak był odcinek, to myślałem, żeby coś było coś krótszego, dwa wyrazy. Można podsyłać.
Mi jakieś propozycje, jestem bardzo ciekaw. Można napisać hashtag Mazur slogan i zobaczymy. Wszystkie propozycje oznaczę serduszkiem, także bardzo proszę, dwa wyrazy pozytywnie, żeby to było generalnie pozytywne nastawienie, no nie? Kochaj życie. <laughs> Ciesz się życiem. Nie wiem, co tam jeszcze. No nie, dobra, bądźmy kreatywni wszyscy. Każdy, kto napisze hashtag Mazur slogan i pomysł swój, dostanie serduszko. Tylko tyle, no ale lepsze to niż nic. W ogóle dzisiaj z Marcelem nagraliśmy. I tutaj są super zinksy. I co, i teraz się bawisz cały czas z nimi? Co? A otwierałeś jakieś jeszcze dodatkowo, czy nie?
Nie, skądże?
<laughs> Otworzyłeś chyba.
Nie.
Marcel, miałeś nie otwierać.
Nie otworzyłem.
Otworzyłeś, miałeś zostawić na drugą część. Miałeś to mi pokazać. Obejrzał mojego vloga.
Nie, ale weź, nie patrz.
Który to jest vlog? Jaki numer? Smutno ci się zrobiło?
Płakałem. Ryczałem.
Naprawdę? Dobre to jest?
Rozumiesz? A wiesz, ja się poryczałem? Ja normalnie ryczałem wtedy.
<laughs> Dobre to jest?
No, mama! Ale prawda, że ja wtedy ryczałem? Ja normalnie nie mogłem wziąć oddechu, ja ryczałem. Rozumiesz? To nie było, że mi łezka poleciała czy coś. Ja normalnie ryczałem, ze mnie się lało.
Ale fajne to jest?
No, <laughs> kurde. To jest... Nigdy mnie tak nikt nie rozbawił. Nigdy.
Naprawdę?
No. Pierwszy raz do łez. Nigdy nie śmieję się, nigdy mi nawet łezka nie poleci, nigdy nie mam łez w oczach.
No to co? Widzowie obejrzą?
A normalnie, no.
No to zaczynamy. Start.
A normalnie tak ryczałem.
Jeden! Szał! Dziki szał.
A, to ja wybiłem?
A! Dwa! Dwa!
Ja nie było spalonego?
Dwa! Dwa! Czy Boliwią, czy Belgią? Wszystko jedno. Dwa!
O nie!
Jest! Jest! Jest remis! Mówiłem, że będzie remis!
Marcel wrócił ze szkoły i gdzie idziesz, powiedz mi?
Do kwieciarni.
A po co idziesz do kwiaciarni?
Co?
Bo chcę mamie kupić kwiatki.
I nie chcesz, żebym ja szedł z tobą?
Nie.
Samemu chcesz? Ej, bo ja też muszę iść kupić, ale nie tylko mamie.
Ale też babci.
Babci. No. Stary.
Zgadnij, ile wydałem.
Ile?
20.
Serio? <laughs> Ja.
Za 4 róże. Ale dla mamy musi być drogo.
Musi być drogo. Jest brawo. No, no.
Tutaj są wszystkie do wylosowania. I zobaczymy, co ja wylosuję! Zobaczcie, ja chcę mieć profesora K.
Marcelowi dzisiaj rano złożyłem vloga i teraz ogląda i sprawdza.
To jest najrzadsza figurka. Hej, to ja Marty i dzisiaj są Super Zings 2! I druga amunicja. Zobaczcie, tutaj mamy 5 domków. Żegnam, dajcie suba, lajka, miły komentarz i bądźcie koniecznie na live'ie.
Dobra.
Czerwone, zobaczę, czy mam jeszcze.
Kupujemy kwiaty, może tego miśka.
Wiecie, jak chciałem go mamie kupić?
Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Ty też? Witasz w tym nowym, pięknym dniu?
Nie, ja akurat nie witam.
Dzisiaj jest Dzień Kobiet, a ja się szykuję do wyjazdu. Jadę nie nad morze, tylko w góry. Idziemy najpierw do jednej babci, tak? Z kwiatami.
Zaraz. Ej, jedna, druga to babcia Ewa, a trzecia?
Krysia.
A, no tak. Zapomniałem. No bo to jest twoja babcia.
<laughs> No tak, a twoja prababcia.
Mhm.
Jeszcze wpadłem do pracy, paczka do mnie przyjechała i list od widza. O, i bardzo ładnie koperta przygotowana. Pozdrawiam, Oliwier. Znaczek jest, więc zaraz autograf złożę i od razu wyślę. Idziemy nasmarować narty. To są nowe narty Mariusza. Wulki Race Tiger. Piękna nazwa, super wyglądają. Bo okazuje się, że co, te nówki narty trzeba nasmarować, tak?
A, jest smar techniczny i trzeba nasmarować. Jesteśmy w Galerii Jurajskiej w Częstochowie. Pozdrawiam wszystkie osoby z Częstochowy. No i nie tylko. Idziemy jakimiś bocznymi. Serwis techniczny, warsztat. <laughs> Bo wszystkie windy. Mariusz mówi, że są pozajmowane, dlatego że... O! Towarowo. Po prostu tyle jest w galerii ludzi. Bo teraz jest co, na gorąco, tak? Nakładany smar?
Tak jest, musimy nałożyć na gorąco. Jeszcze muszę go sobie trochę przygotować. Na razie nałożymy taki bazowy smar, powiedzmy.
Bo każde nowe narty trzeba przesmarować.
Zresztą one są na tą chwilę smarowane takim smarem technicznym bardziej, tak? No, to chodzi o to, żeby ten ślizg nie wysychał, jak one tam leżą gdzieś tam na sklepie, prawda, w transporcie, żeby ten ślizg się nie niszczył.
Mhm.
Natomiast no później każdą nartę trzeba przesmarować smarem na odpowiednie warunki tak naprawdę, nie?
Mariusz sobie kupił narty, jak był w ferie, w drugi tydzień ferii, to wrócił. W ogóle o tym powiem pewnie jutro lub pojutrze. Wypożyczał narty, dlatego że mu się jego zepsuły i po prostu wypożyczał te jakieś tam dobre narty. I po prostu mówi, że jest niesamowita różnica, że jest kompletnie inaczej się jeździ na tych nowych niż na tych naszych starych 15 czy 20-letnich. No i okazało się, że wrócił z Zakopanego i co zrobił? Kupił narty. Także ma nowe, nowe narty, tylko musi właśnie je nasmarować. Ale zobacz, te narty, czy tak jak te, teraz jest obniżka, tak to 3000. Tutaj 2,5, 2, a z 2 na 1000, na 1200, nie? No ale mamy też narty pewnie... A, to już jest cena po obniżce. 1900. Albo, no też mamy 1900. Do tego trzeba doliczyć buty, obojętnie które. To i tak pewnie, jak weźmiemy sobie jakieś tam buty, to myślę, że z 1000 będą kosztować. No, 1200 z 1500. Także narty nie są tanie, ale i z tego też, i między innymi też z tego też powodu nie zdecydowałem się kupić Miłoszowi nart. Przyjechaliśmy na stację się zatankować. Siedzę z tyłu i wiesz co, niedobrze mi się robi. Wziąłem sobie laptopa, pracowałem, chciałem zmontować film, ale ta głowa w dół. I nie wiem, czy to właśnie głowa w dół i człowiek nie jest przyzwyczajony do tego, bo to po prostu niedobrze mi się mdło mam. Albo dlatego, że jeżdżę z tyłu. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jechałem z tyłu jako pasażer, no bo zawsze się jeździ z przodu. Na stacji kupiłem jabłka, umyłem je, poszedłem do toalety i mam jeszcze hot doga. 8 km 02. Ta cyfra na górze i 59 minut. Czyli rekord pobity.